Zdecydowanie możemy przyznać, że system się sprawdził. Jak wszyscy wiemy, system elektroniczny system poboru opłat zastąpił system winietowy, to raz, ze skutkiem pozytywnym. Dwa, oczekiwane, prognozowane przychody versus rzeczywiste przychody są na tym samym poziomie. Także ja zdecydowanie uznaję, że system się sprawdził.
A wspomniana przeze mnie rozbudowa i poszerzanie, jak, jak to wygląda, jakie są plany?
W tym roku jeszcze jest planowane rozszerzenie w czwartym kwartale. Są podzielone na takie dwa mniejsze rozszerzenia, pierwsze pod koniec października, druga pierwszego listopada i to obejmuje około czterystu, ponad czterysta kilometrów dróg. Sukcesywnie w kolejnych latach będą kolejne rozszerzenia zgodnie z, z programem budowy dróg i autostrad. Odcinki będą oddawane do, objęte poborem, tak, poborem tak naprawdę, te, które już będą gotowe, te, które będą wybudowane, bo pamiętajmy, że poborem, opłatą będą obejmowane odcinki tych dróg o klasie wyższej, czyli autostrady i eski, drogi ekspresowe.